Dzisiaj czas na mały update. Mały update'cik, ponieważ zdecydowałem, jaki ekwipunek będę robił. No i powiem wam tak, Terro będzie zielone. ACT będzie czerwone. No i brakuje mi trochę przedmiotów. Troszeczkę przedmiotów sprzedałem, ponieważ jadę za niedługo na wakacje, ale troszeczkę też wymieniłem. No i pokażę wam, jak się to prezentuje. Nie mam Karambita Ruby, nie mam Motylka Fade'a. Zostawiłem sobie M9 Crimson Web, fabrycznie nową. To jest jedna z chyba 45 sztuk na świecie. Coś takiego, dodatkowo ma 4 weby. 4 weby, czyli 4 sieci na backside. No niestety na backside, ale trudno. Fajnie wygląda, wręcz zajebiście, dlatego zostawiam tą M9, bo jest to mega, mega rare item. Setup. Emeczka fosfor do wywalenia. Emeczka fosfor będzie do wywalenia, ale jeszcze została. Mam Emerald Weby Field Tested, mam Glovesy Fade. Te Glovesy Fade, szczerze mówiąc, chyba nie będą mi potrzebne, chociaż zobaczymy, bo może ogarnę jakiegoś karambita Fade'a po prostu, żeby sobie był. Na razie zostaną, bo mam jeszcze Glocka Fade'a i może na jakąś, wiecie, zmiankę, no to może się przydadzą. Jest AWP, jest Digielek. Mam coś nowego, pojebanego. Weed Lotus. Mam Weed Lotusa pod zielone Terro, well worn, bo well worn, ale ma look field tested. Ten kałaszek to jest jakieś 3 dyszki. 3 dyszki, jak nie więcej. Mam motylkę Gamma Dopplera, chociaż ten motylek będzie do wymiany. Do wymiany, ja go sobie tak, wiecie, wziąłem, żeby był. Żeby był pod te zielone glovesy i do kałaszka. Ale no jak ktoś mnie ogląda od dłuższego czasu, to wie, że ja lubię flip knife'y. I dzisiaj takiego flip knife'a weźmiemy. Pod glovesy Fade mam tego szkieletona, ale on jest w StatTraku, więc średni. Mam jeszcze takie glovesy oczywiście pod M9. Te wszystkie skiny w ogóle, które tutaj widzicie, czyli 10, 14, 15, 21, 22, 23, 24, 25, 6, 7, 8, 9, 3, 3, 1, 35, 37. Razem z tym 37 skinów jest dla was. Wziąłem też naprawdę tych skinów w ciul, a te skinki są dużo warte. No ponad 300 każdy, więc naprawdę będziecie mieli konkretne nagrody. I a propos nagród, no to zobaczcie ostatnich zwycięzców z ostatnich odcinków. Wysłałem już dla was skiny, więc gratuluję każdemu, kto coś zgarnął. Nawet trochę więcej dostaliście. Nie dziękujcie. Ja wam gratuluję. I muszę wam coś pokazać, bo poza odcineczkiem zrobiłem sobie fajnego underka. No mógł być lepszy, powiem tyle, ale underek był fajny. I zobaczcie to, Giga była na Jesterze, pierwsze co dała to dwa karambity slotery dla Michaela i dla Adriana. Piękne ułożenie, piękne ułożenia, no tyle powiem od razu pierwszą skrzyneczką tutaj wiedziałem, że raczej ta batla będzie moja. Jedynie bałem się ostatniej skrzynki, bo zobaczcie, z ostatniej skrzyneczki jest szansa na Dragon Lorkę, ale przyspieszymy do końca, najlepsze dropy to właśnie Karambit Slotter, a z Beast Case'a na buście wypadła ta emeczka, taka propos. No i mamy tutaj dwie dyszki, ja wam powiem tak, to sprzedaję dzisiaj za to Rozegramy. Ale karambicik. Karambicik idzie tutaj na srogą wymiankę, ponieważ tak jak wam mówię, a właściwie tak jak wam mówiłem, ja lubię flip knife'y. No i do zielonego Terro, to ja nie chcę tego motylka. Ja chcę tego flip knife'a Emeralda, bo jest naprawdę piękny. Dodatkowo myślałem jeszcze, co mógłbym sobie wziąć. No i wiecie co? Rozmyślałem nad karambitem Fade'em oraz nad karambitem Dopplerem. No i końcowo, tak myślę, że chyba padnie na karambita Fade'a. Chyba padnie na karambita Fade'a, chociaż jeszcze ten hot rodzik, ile to będzie? 31. 31, czyli 5 dyszek by musiało być. I tak myślę, czy brać tego flipa hot roda pod czerwone CT i jeszcze karambita Fade'a dodatkowo. No będzie to trochę, bo to będzie jakieś 40, 41. Ej, to będzie wciul, ale zobaczmy ty, bo to chyba starczy. Starczy za samego jednego karambicika? Czy on jest droższy? Jest karambit Doppler, jest karambit Fade tutaj. Fabrycznie nowy jest droższy o 180 ziko. No troszeczkę brakuje. Troszeczkę tutaj brakuje i ja myślę, że dobra, na razie biorę to, czyli biorę Flip Knife'ika Emeralda, biorę Hot Roda i Karambita Fade'a myślę, że dobiorę sobie na dniach, ponieważ będę miał już pełne CT i będę miał już pełne Tero z Flip Knife'em Emeraldem, więc na razie to zostaje. Jeszcze dostanę troszeczkę cashbacku, bo w sumie nawet nie troszeczkę, a prawie 11 kloca. Przypominam wam też o rozdaniu, troszeczkę skinów już nie ma, w sumie nie ma Falchiona, nie ma tutaj AWP-ki, nie ma Redline'a, nie ma AWP-ki Asimov, ale macie dalej w ogóle te dowalone skiny. Ja wam poza odcinkiem, no możecie sobie tutaj zobaczyć, wrzuciłem wam Redline'ika, AWP-kę, i jeszcze jest w ogóle Paracord Knife Fade do zgarnięcia za 8 ziko. I nie gadałem wam o tym, nie pokazywałem, po prostu wrzuciłem, więc za 8 ziko macie Paracorda i Wulkana, za dychę Paracorda i za stówę dalej do zgarnięcia motylka, grając na moim kodzie. Jednak pamiętajcie, strona jest tylko dla osób pełnoletnich, musisz mieć ukończone 18 lat, żeby tutaj grać. Dodatkowo nie zachęcam cię do wpłaty, ponieważ nic nie trafisz. Ciężko trafić najlepsze przedmioty. Żeby zagrać na moim kodzie, klikasz sobie ten zielony plusik, wpisujesz kodzik vaxes, otrzymujesz darmowe 2 zł, no i plus 10% do wpłaty. Jeśli coś zrobisz, możesz się tym pochwalić u mnie na Discordzie, na Instagramie, linki masz w opisie, nawet jak przegrasz, też się możesz pochwalić. Ostatnio mało osób się chwaliło, zapraszam na Discorda, możecie tworzyć tikety z batlami, no i zrobimy sobie odcineczek z waszymi batlami, bo dawno nie było. No i myślę, że jedziemy. Jedziemy z batelką i jebniemy sobie dzisiaj Underka. I jebniemy Underka i ja myślę, że na sam start dwa steampunki. Damy nowe skrzynie. Damy nowe skrzynie, bo tych nowych skrzynek w ogóle jeszcze nie otwierałem. Jestem ciekawy, kiedy będzie tak naprawdę... O kurde, 2600 za jedną, no dobra, niech będzie, ale jestem ciekawy, Kiedy będzie nowy evencik? Ja myślę, że dowalimy sobie jeszcze. A Luxuriusa może nie, a dajmy może Weapon Case'a i damy jeszcze sobie Bravo Case'ika. Może akurat jebnie tutaj karambicik Fade. I robię takiego underka na trzy osoby, jednak zobaczmy. Zobaczmy, czy już są skinki. Ok, jest Flip Knife Emeraldzik, no i powiem wam tak, Tero jest piękne. Tero jest piękne, calutkie, zielone, jeszcze motylek na zmiankę, ale będę raczej grał Flip Knife'em. A Hot Rod? Hot Rod bez naklejek, ale emeczka również jest, no i tak naprawdę CT i Tero mam skończone, więc elegancko. Reszta skinków to będzie po prostu na zmiankę, jak mi się znudzą, ale lecimy z tym underkiem i zobaczmy, czy ten underek tutaj jakoś porządnie jebnie, bo aż sam jestem ciekaw. Wszystko na Jesterze i zaczynamy grubo z Steampunkiem. No dwa kałaszki Fuel Injector, Field Tested. No, lepiej w sumie niż ta AWP dla mnie. Ale bez emeczki Night. No bez emeczki Night to początek dosyć średni. Zobaczmy te nowe eventowe. Widziałem tam jakiegoś talona, ale teraz kwestia, czy to był... To jest Marble, czy Doppler? Nie zauważyłem. Szczerze mówiąc nie zauważyłem. Zaraz otworzymy tę skrzynię normalnie, bo jestem ciekawy. A co? Mamy tutaj motylka Minimal Wear, a najlepsze co to jest AWP. O kurwa. Ej, trzy motylki Lory Minimal Wear tutaj wjechały. Nie. Ja pierdzielę, ej, to się tak zajebiście ułożyło. I trafiam Forest DD pady fabrycznie nowe. I mamy cztery skrzynki do końca, będzie ciężko, coś mi się wydaje. Chociaż? No, będzie ciężko. Nie, no to już było tak dobre ułożenie i ja trafiam glovesy, kuźwa, Forest DD pady. Akurat fabrycznie nowe. No i bez szans, jeszcze kosa dla mnie, Flip Knife Case, Hardened i zobaczcie, że tutaj jebną standardzik, jakbym zmienił tryb. Byłaby pojebana batelka, ale niestety. I powiem wam, że jestem ciekawy tej skrzyni, otwórzmy ją. Czy wpadnie motylek? Aha, mamy CZ Yellow Jacket, pamiętajcie, że nie zawsze da radę trafić najlepsze przedmioty. No w tamtym przypadku, w tamtej batli to trzy motylki, trzy najlepsze skinki prawie, nie licząc AWP Prince, tam to był drugi najlepszy przedmiot, a tutaj mamy Talona, Knife'a, Dopplera, Face 1, zobaczmy. No mamy USPK Neon Air i mamy MX Glitched Point. Ok, jeszcze trzy. MP7 Fade ISG, mam 9 kloców i ja wam powiem tak. Zobaczmy jeszcze trzy.
Okej, no nie ma talona, odpuszczam, a ten pit stop case. Ej, tutaj jest Digielek Blaze w ogóle, to jest zajebisty Deagle, ja go mam akurat w ekwipunku. I mamy jeszcze Bayonet Autotronic, on jest fabrycznie nowy, więc tragedii nie ma, ale mamy z pierwszej Digla Code Red. Zobaczmy, drugie trzy, bajonecik przeleciał, ok, i widzę, że tutaj no słabiutko dzisiaj, naprawdę słabiutko. Zrobię underka. Ja zrobię sobie tutaj underka. Ja myślę, że tego underka to zrobimy w taki sposób, damy tego Victory Lapa, damy sobie jeszcze tą drugą, ten flat out i damy jeszcze tego pit stopa. Pit stop jest tutaj, dam trzy skrzynie, underek jeszcze na trzy osoby, no i zobaczmy, czy tutaj jebnie tak jak wcześniej, no fajnie jebło, trzy motylki w sumie. Może akurat, no może akurat ten underek tutaj wleci. Żałuję tej batelki wcześniej, naprawdę, tam było takie fajne ułożenie i pod koniec tak się spieprzyło, że nie mam pytań. I zaczynamy, no średnio dosyć. No tutaj też nic fajnego w sumie nie wpadło na Jesterze i ten pit stop da coś fajnego? Oj, nie dał nic, Deagle Blaze w sumie był obok. No i tutaj bot Rosso to zgarnia, a ja mam tysiaka. Ja wam powiem tak. Nie, M9 jeszcze zostawiam, ale Vice i M9 Marble Fade sobie sprzedam. Mamy 16. Ja zaryzykuję. Kliknę sobie 2%, klikam serduszko i niech tutaj wjeżdża motylek Emerald. Nie ma motylka Emeralda i jeszcze jeden. Jeszcze jeden. Jeszcze jeden ryzykowny hit, skrzynia 2%. Skrzynia 2%, Butterfly Emerald. I zobaczmy, no zobaczmy, może ten underek do 3 razy sztuka, jak to się mówi. Chociaż jednego. Nie ma, unlucky. Mam jeszcze motylka Emeralda tutaj, ale on czeka na Isamu, a Isamu niestety, ale nie ma ostatnio. Wiecie co, robię skinka dla was. Ja myślę, że zróbmy to w sumie może na Lunarze, na buście. Może akurat jakiś fajny skinek tutaj dla was wjedzie. Jest emeczka Golden Coil, jest M4A4 i jest USP The Traitor. A myślę, że otwórzmy jeszcze 3. Bo dzisiaj słabe trafy były, więc takiej drugiej emeczki wam nie rozdam, ale coś tak do dwóch stówek. O, to był dobry traf w ogóle jak na Lunara. I fajny digielek i fajna emeczka. Mamy tym razem AWP, USPK i Cyrexa. Dobra, niech będzie. Ta AWP Wildfire. AWP Wildfire za 280 ziko leci dzisiaj dla was. Żeby ją wygrać, musisz zostawić łapeczkę w górę. Dzisiaj dwie łapeczki to będzie 59 groszy. Tyle ile dobijecie, tyle rozdam. Dodatkowo pamiętaj, musisz mieć suba u mnie na kanale i pamiętaj, że to sprawdzam. Nie masz suba, no to niestety skina nie zgarniesz, a nawet jak wybiorę twój komentarz, a nie masz suba, no to szukam od razu innej osoby, innego komentarza, żeby to było jasne, żebyś wiedział. Dzisiaj w komentarzu robimy w ogóle update'ik, no bo może już zaplanowali niektórzy jakieś plany na wakacje, ci, którzy jeszcze nie mieli ostatnio, jak pytałem jakiś miesiąc temu, 2-3 tygodnie temu, więc update'ik, jakie macie plany na wakacje, czy gdzieś lecicie, jedziecie, cokolwiek, po prostu. Ja lecę do Hiszpanii. Lecę do Hiszpanii na Costa del Sol.
O, do... Kurczę, do raju. Do raju dla różowych osób, żeby tutaj nie być, wiecie, jakoś niepoprawnie politycznie, ale no padło, Torremolinos. Możecie sobie wpisać, jakbyście chcieli się tam wtajemniczyć i wiedzieć coś więcej, a ja myślę, że atakuję ostatnią batlą i niech to będzie shirt. Niech to będzie shirt i damy tak, dwa steampunki, damy 3 razy Dreams and Nightmare'a, damy dwa breakouty, damy dwa Feniksy, damy Riptide'a, damy All-Star Case'a, damy Hydrę dwa raz i dałbym jeszcze to, tylko coś zabiorę i zabiorę jednego Dreams and Nightmare'a. Robimy takiego szerdzika na 12 skrzynek, ja wam powiem tyle, dwie emeczki Night. Ja chcę tu widzieć dwie emeczki Night, damy Bota Emily, Bota Rosso. O właśnie, i takie dwie emeczki Night to bym chciał widzieć, zobaczmy, czy wjedzie chociaż jedna? Okej, z pierwszej niestety mamy Falcona Nightfallora, no ale mam nadzieję, że z drugiej pojawią się tutaj dwie emeczki Night. Ja pierdzielę, nie ma ani jednej. No i może z Dreams and Nightmare'a jakiś motylek Emerald na farcie. Jeszcze z Riptide'a jest szansa trafić motylka Emeralda. O, jest coś? O kuźwa, Bowie Lore, czyli mamy drugiego Lora w tej batelce. Breakoucik niestety nie wypluwa żadnego motyla, ale jeszcze szansa na drugiego breakouta? Nie ma też nic. Okej, no średnio. Średnio, ale może Hydra zaskoczy, może All-Star coś jebnie. Phoenix, co da? Flip, Knife Noc. No i tutaj mamy AWP Simow bez StatTraka, a co z Riptide'a? Tutaj też jest szansa na Emeralda Motyla. No ale nie ma, jest Digielek, jest LED Museo, fabrycznie nowe, więc nawet spoko, bo jeszcze w StatTraku, więc jest naprawdę drogie. Jest Fnatic Katowice 2.14 i tutaj liczymy na Hydrę, na jakieś Pandory. Okej, superkonduktory. I jakby wjechał jeszcze motylek Emerald, byłoby pięknie, ale bez motylka Emeralda, ale ten szerdzik i tak konkretny. I tak bardzo konkretny shirt. I myślę, że dobra, walniemy jeszcze. Jeszcze pójdziemy za ciosem, to będzie ostatnia batla. Ja dam sobie tutaj Hydrę, 1% Emerald i zrobię coś głupiego. Beast Case. Beast Case na Jesterze, może uda się upolować taką piękną Dragon Lorkę. No i zobaczmy, czy uda się upolować. Czy uda się upolować Dragon Lore? No jestem szczerze mówiąc ciekaw, a może jakieś dowalone glovesy, powtórka Hedge Maze'ów. No już po battle. No już po batelce, nie? Nawet jak wpadnie Dragon Lorka, no to dwie osoby musiałyby coś trafić dobrego. Ale Dragon Lorki nie będzie. I to by było na tyle. Na razie.